Zwleczcie z siebie starego człowieka. To słowo zwleczcie w języku hebrajskim to jest apotyfemi, które oznacza akt. Akt. Wiecie, czym się różni akt od procesu? Akt to jest coś, co się stanie w ciągu minuty. Na przykład przychodzisz na nabożeństwo, jesteś zupełnie w świecie i masz czarną duszę. Następuje akt w ciągu pięciu minut i wychodzisz z nabożeństwa z białą duszą. To jest akt. To się da zrobić w ciągu pięciu minut. Dlaczego to się da zrobić w ciągu pięciu, pięciu minut? Bo to nie jest moja zasługa, że ja mam białą duszę. Ja sobie jej nie wyszorowałem, nie wybieliłem, ale ją otrzymałem z łaski przez wiarę. Na podstawie ofiary Jezusa Chrystusa, który umarł za mój grzech, zapłacił całą cenę.
Amen.
Ja jestem niewinny. I Branham powiedział coś takiego, że te grzechy, które robiliśmy, robimy i będziemy robić, dla Boga jest tak, jakbyśmy ich nigdy nie zrobili. Nie liczą się w ogóle. Nie tylko te, co robiliśmy, ale te, co robimy i co będziemy robić. Dlatego, że łaska obejmuje całokształt.
Alleluja.
Nie jest tak, że przyjęliśmy łaskę, a dalej znowu wracamy do zakonu. A więc tego jakby nie było. Ok? Czyli to jest akt. Każdy z was to może przeżyć. Jeżeli jest ktoś, kto, kto ma duszę czarną jak węgiel, nie ma problemu. Wystarczy pięć minut, jesteś czysty w środku tutaj, jak śnieg. Dlatego słowo apotyfemii, ono oznacza zwleczenie siebie starego człowieka, ono oznacza akt. To jest właśnie znowu zrodzenie. To jest tak, jak przychodzisz do domu i wyrzucasz wszystkie książki, wszystkie kasety z muzyką i tak dalej. Te wszystkie rzeczy możesz wyrzucić z swojego domu w ciągu pięciu minut. To jest akt. dwudziesty trzeci. I odnówcie się w duchu umysłu waszego. Tu jest właśnie ta przemiana. I dalej jest napisane, a obleczcie się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy. I tu słowo obleczcie się jest to greckie słowo enduo. Enduo to nie jest to samo słowo. Zwleczcie i przeobleczcie w języku polskim to jest to samo słowo. Zwlec, to, to tak jakbyś zdjął z siebie, a ubrał coś innego. I to by było bardzo łatwe, słuchajcie. Ja bym bardzo tego chciał, żebym mógł zwlec z siebie starego człowieka, przeoblec nowego i jest okej. Gdyby tak się stało, to byłoby tak jak w amerykańskim filmie. Nawróciłem się i wychodzę dojrzały. Dojrzały w wierze. Przychodzi do mnie, przychodzę do kolejki do modlitwy i o co, o, o co chciałbyś, żebyśmy się modlili? Bracie, chciałbym się modlić o to, żebym był dojrzały w wierze. Ktoś się pomodli, wychodzi, jest dojrzały w wierze. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe dlatego, że to nie jest akt. To jest proces. A proces potrzebuje czasu. I słowo obleczcie się w nowego człowieka to jest enduo. Greckie słowo enduo oznacza nasiąknijcie.
I to nasiąkanie to potrzebuje czasu. To, to nie jest w jeden moment. Potrzebujesz czasu, żeby dojrzeć. Dlatego brat Branham powiedział, charakter nie jest darem Ducha Świętego. Dary Ducha Świętego przychodzą, one są tak samo jak ten akt. Przychodzi nagle, prorokuje, przychodzi, uzdrawiam chorych, przychodzi nagle, yy, mam jakąś wizję, mam jakieś objawienie. To są tylko akty. To przychodzi nagle od Boga. To są rzeczy z łaski przyjęte od razu. Natomiast Bóg nie mówi nigdzie, módlcie się, żeby, żeby Bóg cię przyoblekł w nowego człowieka. Jest napisane, obleczcie się. Bóg mówi, ty się masz oblec, ty to masz zrobić. My często, my często nie, próbujemy nie robić rzeczy, które Bóg każe nam robić. Bóg powiedział, ty to masz zrobić. Odpowiedzialność spada na ciebie, odpowiedzialność spada na mnie. Więc ja muszę się tym słowem napełnić. Teraz, kiedy ja mam nową, nową duszę i starego ducha, ja muszę karmić tego, tą nową duszę słowem. Jeżeli ta dusza się zrodziła ze słowa, to ja muszę karmić ją słowem. Ja, kiedy mój syn się nawracał teraz w Szynkowicach, to moja żona go obserwowała. Siedział na kazaniu i tak się nudził, nudził, nudził. I nagle coś go złapało. Zaczął słuchać. I pod wpływem słowa, pod wpływem słowa, coraz bardziej pod wpływem słowa, przeżył Boże dotknięcie i narodził się na nowo. To było, to nie było pod wpływem emocji, że ktoś na niego krzyczał i tak dalej, albo mówił, musisz to, musisz tam. Nie, słowo. Słowo. Pod wpływem słowa po, przeżył coś, jakąś zmianę w swoim życiu. Ono przemienia. I teraz, jeżeli narodziłeś się ze słowa, to musisz słuchać słowa, żeby to słowo cię zmieniało. I w jakim stopniu będziesz słuchał tego słowa? W takim stopniu będzie to się zmieniało. Dlatego jak już powiedziałem tutaj na tym miejscu, wszystko, czymkolwiek człowiek się otacza, będzie w nim rosło. Czyli jest możliwość zahamowania tego procesu. Jeżeli jesteś nowozrodzonym człowiekiem, a nie napełniasz się słowem, dalej słuchasz światowych rzeczy i karmisz tego starego ducha, to on będzie żył. Dlatego Biblia mówi, umieramy. My umieramy. I to jest proces. I brat Branham pod koniec swojego życia mówi, ja dalej umieram. Umieram tym rzeczom. To jest proces. Ten proces umierania ducha to jest proces. Ja umieram, zapieram się samego siebie. Zmieniam, zmieniam.
Yy, będę już kończył, mówię już prawie godzinę, pięćdziesiąt pięć minut. Pan mi położył na sercu, żeby to powiedzieć. I jeszcze chciałem powiedzieć wam, jak dzisiaj faryzeusze to przeżyją, przeżywają, bo to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, dlatego że to y, objawia pewne rzeczy. Dlatego, że nauka faryzejska jest bardzo niebezpieczna. Szczególnie od momentu przyjścia Jezusa Chrystusa na ziemię. Dlatego, że nauka faryzejska będzie dążyła do tego, żebyś ty odrzucił ofiarę Jezusa Chrystusa, jaką On na ciebie, za ciebie zrobi, złożył, i żebyś zaczął myśleć, że twoje zbawienie wynika z twoich uczynków. Że wynika z tego, co ty robisz. I to jest tendencja ludzi. Dlatego ta nauka jest bardzo niebezpieczna, dlatego że możesz odrzucać łaskę Jezusa Chrystusa. Możesz przestać myśleć, tak jak ten celnik. Panie, kim Twoja łaska mnie zbawiła. I ten celnik miał takie dobre myślenie, że nieważne, co ja robiłem, nieważne, co ja robię, ale Jego łaska mnie zbawiła. A natomiast faryzeusze myślą sobie, ja poszczę, ja daję dziesięcinę, ja robię to, ja to, ja to. To jest duch faryzejski i on dzisiaj jest często w ludziach wierzących. Ja jestem taki, ja zobacz, co ja zrobiłem, ja to, ja tamto. Ale ten człowiek, który jest pod wpływem takiego ducha, jemu jest trudno wierzyć, że to jest bezwarunkowa Boża łaska. I co się dzieje, słuchajcie? Przychodzi człowiek wierzący na nabożeństwo. Do zboru w Jeffersonville, albo w Warszawie, albo w Koszalinie, albo w Czenkowicach, gdziekolwiek. Przychodzi człowiek i wierzy, i zaczyna wierzyć w to, co tam się mówi. Jego dusza jest dalej stara. Nic się nie zmieniło. Nagle na nabożeństwie Duch Święty zstępuje. Duch Święty zstępuje i on ciałem swoim zaczyna to odczuwać. Duchem zaczyna to odczuwać. I Duch Święty zstępuje na niego. I on zaczyna chwała Panu, ha, halleluja, przeżywać. Nic się nic nie zmieniło. Dalej osądza innych ludzi. Ty jesteś taki, ty jesteś taki. Nic nie... Dalej jednej rzeczy, której diabeł nie może zrobić. Nie może kochać. Nie może mieć owoców Ducha Świętego. On nie kocha, on nie ma owoców Ducha Świętego. Ale przeżywa chrzest Duchem Świętym. Duch Święty wstępuje na niego. Kaznodzieja przychodzi i mówi, jeżeli nie masz Ducha Świętego, to nie pójdziesz do nieba. On chce iść do nieba. On nie chce umrzeć. Ale chce iść do nieba. Prorok mówi, jeżeli nie chcesz umrzeć, nie możesz się narodzić. W kazaniu pod tytułem musicie się na nowo narodzić. Ale on coś przeżywa. Jego ciało się trzęsie. Odczuwa moc Ducha Świętego. To jest autentyczny Duch Święty. Jego duch odczuwa Ducha Świętego. To jest autentyczny Duch Święty. Mało tego. Prorok powiedział, za pomocą tego ducha współczesny faryzeusz może doprowadzić do prawie do doskonałości swoje ciało.
I powiedzieć tak. Ja wierzę w poselstwo. Dusza czarna jak węgiel. Ja wierzę w poselstwo. Ja jestem sprawiedliwy. Ja jestem bardziej sprawiedliwy niż ktokolwiek z was. Ja się podobam Bogu. Ja robię wszystko, co Bóg każe. Tak. Słuchajcie, co prorok o tym mówi. O, to jest właśnie coś takiego. Wskazania rzeczy, które nastąpią. Istota ludzka składa się z trzech elementów. Na zewnątrz jest ciało. Macie pięć zmysłów, przez które ono kontaktuje się ze swoim ziemskim otoczeniem. To będzie to jasno pokazane. Na zewnątrz jest ciało. Macie pięć zmysłów, które kontaktują się z waszym ziemskim otoczeniem. Tych pięć zmysłów to jest wzrok, węch, smak, dotyk, słuch. Ciało ma pięć wrot. Prawda? Mówi, to są wrota, yy, przez które wszystko wchodzi do ciała. To powiedział prorok. Wewnątrz znajduje się duch. To jest duch. On jest wewnątrz. Tam też istnieje pięć zmysłów. Nie? I tu brat Branham wymienia te zmysły. Sumienie, uczucie, rozsądek, pamięć i wyobraźnia. To są te pięć wrot, jakie są do ducha. Czytamy dalej. Tak dalej. A wewnątrz tego jest dusza. I tu jest dusza. To jest ta środkowa część. Nie? Pamiętajcie, deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Ten sam deszcz, który umożliwia wzrost pszenicy, spowoduje także wzrost konkolu. Czy nie jest tak? Jak to możliwe? Wewnątrz tego nasienia jest pewna natura. I ta natura ujawnia się. One mogą znajdować się na tym samym polu, tuż obok siebie. Chwast i pszenica stoją koło siebie, cieszą się jednakowo. W czasie suszy ich głowy są opuszczone, bo są spragnione napoju. Gdy przychodzi deszcz, konkol może wznieść okrzyki radości tak samo głośno jak pszenica. Ale po owocach ich rozpoznacie je. Rzecz, której szatan nie może zrobić, on nie może kochać. Owoce Ducha Świętego to są miłość, radość, pokój. Szatan nie może kochać. Nie jest w stanie. Jego natura nie pozwala na to. Więc po owocach, słuchajcie, jest nauka, która uważa, że po owocach, yy, że to już nieprawda jest, że to już jest nieaktualne. Że brat Branham w, w, w jakimś tam kazaniu powiedział, że już nie po owocach. To jest kazanie z sześćdziesiątego piątego roku.
Mało tego, z grudnia. Grudzień sześćdziesiąty piąty rok. Gdzie prorok dalej mówi, że po owocach ich poznacie. Dementuje pewną fałszywą naukę, która się pojawiła, przeciwko której stoję. Okej. W kazaniu na, na skrzydłach śnieżno-białej gołębicy brat Branham mówi, one zachowują swoją czystość od wewnątrz. O gołębie, gołębie. Chrześcijanin robi to tak, że oczyst-, oczyszcza się od wewnątrz. Czyli Duch Święty pracuje, Duch Święty pracuje nad, cie, nad tobą od środka. Tam w środku w tej duszy jest gen, gen Boży. Każdy go ma? Nie każdy go ma. Ten gen Boży jest umieszczony tylko w niektórych ludziach. Ale to nie jest dokładnie tak, że my nie mamy szansy. Bóg umieścił ten gen na podstawie swojej uprzedniej wiedzy. Czyli Bóg, wiedząc, co ja zrobię, wiedział, że ja ten gen będę miał. To nie jest tak, że dzisiaj ty decydujesz o tym, powiedzmy, nie masz już nic do powiedzenia, tylko to jest coś takiego, że Bóg wiedział, jak ty zrobisz. Bóg znał twój koniec przed początkiem. I na podstawie uprzedniej wiedzy On powiedział, jego miłowałem, a nim wzgardziłem. Na podstawie tego, że wiedział koniec przed początkiem. To jest trudne, ale to się już y, stało na podstawie uprzedniej wiedzy, ok? I bardzo ważną rzecz jeszcze chcę przeczytać.